Jesteśmy dzisiaj na terenie Browarów Wrocławskich, w budynku butelkowni. Nasi zainteresowani mieszkańcy miasta Wrocławia, wiedząc o wystawie w Muzeum Architektury, wystawie pod tytułem Mnie tu nie ma, dorobku architektonicznego studio S R D K Śródka, chcieli przyjść i zobaczyć w realu to, co pokazujemy właśnie w muzeum w postaci wizualizacji filmów.
Wycieczka odbywała się na terenie czynnej budowy. Wygrodziliśmy bezpiecznie wszystkie strefy. Dobór trasy był tak dobrany, żeby pokazać możliwie jak najwięcej ciekawych, zabytkowych elementów, które będą charakteryzowały tę inwestycję, przy zapewnieniu maksymalnego bezpieczeństwa.
Ludzie słuchali z uwagą, oglądali naszą ideę architektoniczną, oglądali historię, którą przedstawiają stare elewacje obiektów, różne detale, o których opowiadaliśmy, gdzie je wmontujemy.
Obeszliśmy budynki zabytkowe B L dwa oraz piwnicę B L jeden. Następnie udaliśmy się do budynku stajni B L trzy, w którym zobaczyliśmy zabytkową pochylnię, po której wcześniej spacerowały konie, zabytkowe żłoby, część mieszkań loftowych. Następnie obejrzeliśmy nowszy budynek B A jeden, w którym zlokalizowana jest kajakownia, oraz udaliśmy się na ogólnodostępne patio z widokiem na Odrę i placem zabaw.
Potem było dużo szczegółowych pytań z dużą życzliwością i z podziękowaniami. Także wydaje mi się, że to bardzo ciekawy dzień i wszystkim obecnym dziękuję, jak również załodze Archicomu, która przygotowała całe to wydarzenie.
W imieniu organizatorów oraz wszystkich osób, które tworzą wystawę, zapraszam serdecznie do Muzeum Architektury. Do szóstego września trwa wystawa. Do zobaczenia.